Siemanko widzowie, kolejny odcinek z Pet Simulatora. Jak widzicie, mamy maksymalną liczbę kasy. I sobie otwieramy za to jajka Pogo. Więc jeśli chcecie więcej takich openingów, to subskrypcja z dzwoneczkiem, łapka w górę i w komentarzu napiszcie słowo Pog jajko. A my w sumie idziemy otwierać. Dobra, lecimy pod te drzwi. Czekajcie. Dobra, nie, Jezu. Na tym telefonie się pisać nie da. Są takie małe literki jakieś. Dobra. I boost. Pyk, pyk. No i lecimy. Jak teraz mi wypadnie legenda, to nie wiem. Okej, dwa smoczki, nice. O, jest! Dziękuję. Uff. Pog Immortus. Let's go, on bije dwadzieścia milionów na zwykłym. Trzy smoczki. Dwa smoczki, nice. Ale już jestem zadowolony z tego openingu. Dawaj coś jeszcze. Dobra. Dwa smoczki. Okej, w sumie. Ja pierdolę, jak ta kasa schodzi szybko. Smoczek. Co jest? Trzy smoczki. Smoczek. Nice. Tylko pięćset siedemdziesiąt milionów jeszcze. Ty kurde, jak to schodzi szybko. Te jajka są tak drogie. Nie ma smoczka nawet. W ogóle o co z tym chodzi, że tu nic nie ma? Widzowie, wiecie, o co z tym chodzi, że tu nic nie ma? Trzy smoczki. Nice. Dobra, daj coś jeszcze. Daj jakąś jeszcze legendę.
Pyk. Zresztą legendą się można pomylić, bo one mi tu tak latają i ma jakieś powiedzieć, że legenda wyskoczyła. Trzy smoczki, nice. Smoczek. Ja bym chciał jeszcze Rainbow Smoczka zrobić jednego. Teraz to jakby z odcinka tego, z tego openingu. O, jest! Dziękuję, Gro, za legendę. Dwie, nice. Mega nice. Dobra, i nam jeszcze kasy. sto miliardów tylko, co? Dobra. Dwa smoczki, jeden pokat. Dwa pokaty, jeden ten kotek. Jeden dragon, dwa bulldogi, okej. Słuchaj widzowie, chodźmy tutaj. Zbierajmy na jeszcze jedno jajko, bo tak mało brakuje. Kurde, ile tego jest. A skrzynka się zrespi. O, dobra. Jak to w ogóle leci ta kasa? Dobra. W sumie mamy już dużo tej kasy. Zaraz będzie można otworzyć. Dobra. W sumie, widzowie, widzimy się, jak uzbieram tą kasę. Dobra, widzowie, już prawie nazbieraliśmy. Więc bog. I w sumie czekamy, aż się tylko dopełni. No idzie dosyć szybko. Nie powiem, że nie. No i w sumie, dobra, mamy. Czekajcie, zdejmę pety. Okay. Czuję się trochę na shopem na tą. Okej. Teraz, no dawaj, patrz drzwi szybko. Ja pierdzielę. Jak na tym telefonie się trudno pisze. Aha, napisałem źle oczywiście.
Ocyk. Okej. Jeszcze jedno. Pokedragon, okej. Sobie możecie napisać teraz w komentarzu, czy uda się zrobić golda. W sensie rainbowa. Z tych petów jakiegoś. No i w sumie idziemy robić. Dobra, smoczki. Pyk. Okej, sukces. Pyk. Drugi smoczek. Trzeci smoczek. Czwarty smoczek. Ty, uda się zrobić rainbowa na luzie. Okej. Piąty smoczek. Szósty smoczek. Siódmy smoczek. Dobra. Będzie siedem smoczków. Nice. Teraz kotki. Dobra, czekajcie. Sobie zrobię tak, żeby... Okej. Dobra. Piesek. Jeden. Dwa. Pieski. Trzy pieski tylko. Co jest? Dobra, kotek był jeden chyba, więc teraz drugi kotek. Trzeci kotek. Czwarty kotek. I będzie piąty na osiem osiem. Proszę, udaj się, gro. Że się kotku. Jest, dobra. Beach. I robimy rainbowki. Pyk. Okej. Okay. No w sumie widzowie, czekajcie, bo czy nie lepiej mi będzie po prostu założyć te smoczki zamiast tych stalionów? Chyba nie wiem, ale zrobię sobie tego rainbowa. Okej. Kotka mogę, mogę, okej.
Ten styl ma teamwork, ten nic. Przez breakera ściągam. Teraz coś tu dobrego. Tak, dobra. Nie, czekajcie. Nie wiem, dobra, dobrze, tak. No i w sumie, widzowie, możecie napisać, czy spodobał wam się opening i czy chcecie dużo takich openingów. Bo ja mogę robić takie openingi. Tylko musicie napisać, czy chcecie. A ja się w sumie z wami chyba żegnam. No i siema!